Cześć, dzień dobry, dobry wieczór z mojego warsztatu. Nagrywam to w poniedziałek, już dość późno, po 21, dzieci sobie śpią, a ja sobie tak zszedłem do warsztatu, żeby posegregować to, co z Dariuszem wyciągnęliśmy, to z rzeki, to z krzaków, tak żeby się nie zawalić towarem. Drut kolczasty i inne gadżety, które znaleźliśmy w krzakach, trzeba posegregować do odpowiednich pojemniczków i pewnie w sobotę wywieźć co nieco na skup złomu. A troszkę się tego uzbierało. Sobotnie znajdy z krzaków dajemy do złomu cienkiego tym razem. I te flamingówki wszystkie, które znaleźliśmy. A najlepsze jest to, jeszcze Wam pokażę. Dzisiaj w drodze do pracy cała torba puszek. I to z tych miejsc, gdzie się często obracam. No, teren naszego dworca kolejowego i jeden parking w drodze do pracy. Towar jest towar. Także puszeczki posegregujemy. Wrzucimy do wora, niech się zbiera na luty. A trochę tego się uzbierało. Dorzucimy do tych dzisiejszych. No tu widać jeszcze dawny strąg. Ciemno. No ale to nieważne. Ważne, że wszystko pojedzie do huty. Jest trochę tego. Posegregujemy puszki do puszek. O, swoją drogą zważymy. Cała torebka. Zaraz sprawdzimy, ile waży taka torba flamingówek.
No prawie kilo 600. Miło. Wrzucam od razu do wora. O. I tyle już mamy w worze. Sprawdźmy. Bez mała 4 kg. A do worka przeważnie mieszczę około 6 kg. No i ten złomik, który znaleźliśmy też z Darkiem. Rzucimy na wagę. Sam jestem ciekaw. Trochę wyszło z rzeki, trochę z krzaków. No tu jest jeszcze ta część zaworu. Tutaj z mosiądzem. Jakaś blacha przyczepiona. Czyścimy to trochę. Zmarznięte. Taki kawał dużego zaworu. Tu jest mosiądz. Trzeba to będzie jakoś albo odkręcić, ale wątpię. Trzeba będzie pewnie rozciąć. No i też 3 kilo ponad. Odjąć mosiądz to około 3 kg. To dajemy do grubego. A ten zaworek na razie odłożymy na bok. Śmieci, wiadereczko puste. I na kolejne łowy gotowe. Ale dzisiaj muszę Wam powiedzieć, spotkało mnie coś bardzo miłego, ponieważ koleżanka z pracy Natalia, którą pozdrawiam oczywiście, jak będzie to oglądać, zapytała mnie, bo była na warsztacie i wymieniała klocki, tarcze i tarcze sprzęgła i się zapytała mnie, czy nie chcę od niej wziąć tego wszystkiego, bo mechanik zostawił jej w bagażniku. No a ja powiedziałem, że bardzo chętnie przyjmę. I zobaczcie, w kartonikach ładnie tarcza hamulcowa. Jedna. Jedna waży 3 kg 750 gramów. I co dalej mamy? Kolejne dwie tarcze hamulcowe. Jedna i druga. I już mamy 17,5 ponad.
Do kompletu jest jeszcze czwarta tarcza hamulcowa i końcówki klocków. No i 23,5 kg. Ale to nie koniec. Tarcza i docisk sprzęgła. Na wagę 28 kg. Do grubego. Zaraz to wrzucę do skrzyneczki z grubym. Co bym się nie potknął. Kartoniki na bok. Także odkładamy. Czyli około 30 kg jest. I to całkiem grubego złomu. O, tak to wygląda. A to już możemy zdjąć naszą blaszunię. Wczoraj od Dariusza przywiozłem jeszcze odkurzacz Bosch Compax Turbo Brush, który waży całe 3 kg. Tylko jestem ciekawy, co tam jest w środku. Może jakoś szybko go rozkręcę. Już tu parę śrubek i większość to plastik.
No i dobra. Bosch nie zawiódł. W odkurzaczu firmy Bosch jest miedź. Czysta miedź. Z ciekawości zobaczmy, ile tej miedzi tam Bosch wsadził. Zaczynając od złomiku. To jak widać, troszkę ponad pół kilo do złomiku. Z wirnikami się nie bawię. Końcówki niestety nie są mosiężne, szczotkotrzymacze nie są mosiężne, tylko blaszane. Aluminium. Marginalna sprawa, ale do aluminium. Chyba to środek chyba jest stalowy. Tak jest. I miedzi 94 gramy. Ale okruszek do okruszka i będzie panierka na tłustego kotleta. Miedzi się zbiera. Ostatnio było 3, teraz jest 3,5. I tak, szybko pozbyliśmy się odkurzacza. Także dzisiaj całkiem fajny dzionek. Ogarniemy. Jeszcze tylko z tym zaworem muszę powalczyć. Trzeba będzie rozciąć, ale to już nie dzisiaj. Trzeba się zbierać, bo jutro do pracy.
A tutaj moje warsztatowe centralne ogrzewanie. Całkiem nieźle grzeje, nie marznę. Ręce też nie marzną. Tu resztki ostatnich rozbiórek telewizora. Całkiem dużo miedzi miał w sobie. Jakieś stare radia, które przywiozłem z blaszaków ostatnim rzutem. No i tak, będę się z Wami żegnał. Przy okazji bardzo dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze, wszystkie łapki. Mam nadzieję, że będziecie wracać i oglądać. Bardzo dziękuję jeszcze raz. Trzymajcie się i do następnego.